Witam w prezentacji dwudziestego ósmego numeru samochodów wojskowych drugiej wojny światowej od Deagostini. W tym numerze Fiat pięćset osiem C M Coloniale. Dwudziestym ósmym modelem w kolekcji jest Fiat pięćset osiem C M Coloniale. Model otrzymujemy w gablotce z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie. Na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model posiada nadwozie typu kabriolet, ma podniesiony dach, jest w malowaniu żółtym z zielonymi wzorkami i ma ciemnozielony dach. Ma osobno podnoszone okna. Z przodu ma szybę z jedną wycieraczką, wystające błotniki i trójkątną maskę z przodu. Po bokach ma okrągłe reflektory, tablice. Na zderzaku ma dwa haki, na błotnikach dwa pręty, na końcówkach błotników ma chlapacze. Z przodu i z tyłu ma małe stopnie. Z przodu drzwi otwierane od przodu, z tyłu od tyłu. Z tyłu na dachu ma małe okienko, wystający bagażnik, koło zapasowe, tablice, dwa haki. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy ramy, zawieszenia, tylny most, rurę wydechową z tłumikiem.
Numer dwudziesty ósmy. W tym numerze Fiat pięćset osiem C M Coloniale. W środku mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu. Fiat pięćset osiem C M Coloniale. Fiat pięćset osiem C M był lekkim terenowym pojazdem wojskowym produkowanym przez firmę Fiat we Włoszech. Armia tego kraju wykorzystywała go na szeroką skalę przez całą drugą wojnę światową. Skrót C M wskazuje, że był on wojskową wersją modelu pięćset osiem C Balilla tysiąc sto. Protoplastą wojskowego modelu pięćset osiem C M Coloniale był Fiat pięćset osiem Balilla z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, który odniósł wiele sukcesów na włoskim rynku cywilnym. Dając początek masowej motoryzacji we Włoszech, wyprodukowano go w liczbie ponad stu tysięcy egzemplarzy, w tym także w wersji wojskowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku zaprezentowany został Fiat pięćset osiem C, czyli ulepszony model Balilli, który zastąpił wcześniejszy pojazd. On również okazał się udanym projektem, a na jego podstawie opracowano kolejne warianty z dwu- i czterodrzwiowym nadwoziem, między innymi kabriolet oraz wersję sportową. Posłużył również jako podstawa dla pojazdów wojskowych i kilku modeli transportowych, takich jak pięćset osiem L Furgoncino, furgonetka oraz lekka ciężarówka pięćset osiem L Camioncino Pickup. Fiat pięćset osiem C był łatwym w prowadzeniu autem o wysokich osiągach, wyposażonym w kilka nietypowych dla samochodu z tego segmentu rozwiązań, na przykład niezależne przednie zawieszenie. W latach trzydziestych dwudziestego wieku Fiat pięćset osiem był wytwarzany oprócz Włoch także w Polsce, Francji, Czechosłowacji i Niemczech. Po drugiej wojnie światowej we Włoszech wznowiono jego produkcję, a model zmodernizowano. Nadzwyczajny projekt. Mamy zdjęcie Fiata pięćset osiem C N Coloniale, który został opracowany specjalnie na szczególnie trudne warunki terenowe na linii montażowej. Mamy zdjęcie Fiata pięćset osiem C N Coloniale w trakcie produkcji. Praktyczny pojazd wojskowy. Mamy zdjęcie Fiata pięćset osiem C M Armii Włoskiej podczas kontroli na granicy z Albanią w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Niezawodny i wytrzymały w każdym terenie. Większość lekkich pojazdów kołowych używanych przez włoską armię podczas drugiej wojny światowej została wyprodukowana przez markę Fiat. W szczególności pięćset osiem C był jednym z najpowszechniejszych samochodów transportowych i łącznikowych, chociaż ze względu na swoją wytrzymałość, a także niezawodność mechaniczną nadawał się również do misji rozpoznawczych. Pojazd ten wyróżniał się łatwością prowadzenia oraz dobrym działaniem nawet w trudnym terenie. Niesłychana praca. Mamy zdjęcie i informację, że dziecko, które przeżyło obóz koncentracyjny w Buchenwaldzie, w pojeździe UNRRA, kobiety i mężczyźni pracujące dla tej organizacji musieli sprostać ważnemu zadaniu Byli odpowiedzialni za udzielanie pomocy krajom wyzwalanym spod okupacji niemieckiej. Sir Andrew Cunningham, dowódca floty śródziemnomorskiej. Mamy zdjęcie i informację, że Emir Mansur Arabii Saudyjskiej z admirałem Cunninghamem na pokładzie pancernika H M S Queen Elizabeth, zakotwiczonego w porcie morskim w Aleksandrii. Żeglarz z krwi i kości. Mamy zdjęcie i informację, że Cunningham był uosobnieniem najlepszych tradycji brytyjskiej marynarki wojennej. Życie po wojnie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Andrew Cunningham zrezygnował ze stanowiska pierwszego lorda morskiego i porzucił karierę w Royal Navy. Wcześniej dołączył do kadry Uniwersytetu Edynburgu, gdzie pełnił funkcję rektora do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Był także prezesem Instytutu Inżynierów Marynarki Wojennej i wygłaszał mowy w Izbie Lordów oraz napisał autobiografię wydaną pod tytułem Odyseja żeglarza. Ostatnie lata życia spędził na uprawie kwiatów i hodowli psów w wiejskim domu, który zakupił wraz z żoną jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej. Zmarł nagle w Londynie dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku podczas podróży taksówką. Mamy zdjęcia modelu i jego dane techniczne. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Chevrolet W A U S A tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.